Proszę Państwa, chcieliśmy się z Państwem i z mieszkańcami Inowrocławia za Państwa pośrednictwem podzielić takim pomysłem. Pomysłem, który ma szansę, myślę, na, na to, aby został zrealizowany. Jesteśmy po takich wstępnych na razie rozmowach w Urzędzie Marszałkowskim. W dniu wczorajszym wysłałem pismo oficjalne do pana marszałka o przejęcie ulicy, przy której się znajdujemy, na swój majątek do zarządzania przez marszałka poprzez zmianę kategorii ulicy, która ma dzisiaj kategorię na tym odcinku, na którym stoimy, drogi gminnej, na drogę wojewódzką. I moglibyście Państwo powiedzieć, po co to, dlaczego to? E, otóż jesteśmy w miejscu zaniedbanym. Zwykle spotykamy się w miejscach pięknych, wyremontowanych w Inowrocławiu, bo Inowrocław zmienia się. I to jest jedno z takich miejsc w Inowrocławiu, które wymaga poprawy, bezwzględnie. Ulica Magazynowa jest częścią, w części własnością miasta Inowrocław, w części P K P. Jest wiele problemów związanych z kosztami, z poruszeniem kosztów związanych z utrzymaniem tej ulicy, chodników zdegradowanych, zniszczonych, jak i z oświetleniem. Jednokrotnie mieszkańcy tej końcowej części um, ulicy Magazynowej zwracali się do państwa, do nas o interwencję, bo nie ma kto wymienić żarówek, które się przepalają, lub po prostu prąd jest wyłączony w niektórych punktach oświetleniowych. Wpadliśmy na taki pomysł, aby poprzez przejęcie przez marszałka województwa całości ulicy od P K P i od nas, jako od miasta, marszałek mógł zaangażować środki Unii Europejskiej na wyremontowanie tej ulicy. Marszałek nie może przekazać środków finansowych z Unii Europejskiej dla miasta Inowrocław na remont ulicy kategorii gminnej, czyli kategorii e, takiej, którą, e, która znajduje się w kompetencji prezydenta miasta. Marszałek może przekazać środki z Unii Europejskiej na remont ulic, które mają e, kategorię ulicy wojewódzkiej. Odcinek ulicy, który postuluje, aby został przejęty przez władze województwa kujawsko-pomorskiego, liczy ponad kilometr, około kilometra i stu metrów. Rozpoczyna się tu, w tym miejscu, na skrzyżowaniu z ulicą Dworcową u podnóża wiaduktu kolejowego, a kończy Przy ulicy Narutowicza, niedaleko parku uzdrowiskowego. Ulica Magazynowa biegnie wzdłuż torów kolejowych i proszę popatrzeć, gdyby marszałek zrealizował ten nasz zamysł, czyli przejął, doprowadził do wyremontowania tej ulicy, to doskonały sposób byłoby to e, spójne z naszą koncepcją, którą wcześniej Państwu prezentowaliśmy. Pozwolę sobie pokazać, może tą kartką. Po drugiej stronie tej ulicy, naprzeciwko budynku dworca kolejowego, znajduje się w takim pasie między torami kolejowymi a obecną e, ulicą grunt, który jest własnością dzisiaj jednej ze spółek P K P, a o który wystąpiliśmy kilka miesięcy temu i prowadzone są e, rozmowy z P K P o przejęcie tego gruntu na własność. Ten grunt za tamtym ogrodzeniem według naszej propozycji powinien stać się własnością miasta, jeżeli tylko nieodpłatnie P K P nam przekaże, i na tamtym gruncie chcemy zbudować parking, parking bezpłatny dla wszystkich tych mieszkańców Inowrocławia, którzy chcieliby podjechać pod dworzec kolejowy. Aby udostępnić dojście do dworca kolejowego, chcemy zbudować przejście podziemne z tego miejsca, czyli z tego miejsca, w którym zbudujemy parking, w kierunku dworca kolejowego, poprzez połączenie w części parkingiem już zbudowanym i istniejącym od kilkudziesięciu lat. Jak Państwo widzicie, jest to koncepcja spójna. Jedną inwestycję przeprowadzałby samorząd województwa za osiemdziesiąt pięć procent środków pozyskanych z Unii Europejskiej, bo marszałek dysponuje tymi pieniędzmi. Drugą część inwestycji przeprowadzałoby miasto Inowrocław, czyli my, i obecna tutaj odpowiedzialna byłaby pani Aleksandra Chopcia-Dolińska, naczelnik Wydziału Inwestycji. To byłby ten parking z przejściem później. Wypiękniałoby to miejsce i myślę, że również i właściciele sąsiednich nieruchomości zwróciliby przy tej okazji uwagę na stan tych nieruchomości, bo znajdują się tu budynki zaniedbane, w większości zaniedbane i myślę, że mogłyby i one przy tej okazji zyskać i na wartości również. Ci, którzy przyjeżdżają do nas, do Inowrocławia, do naszego miasta, to spotykają się po wyjściu z pociągu z ruiną, z bałaganem i myślę, że przeprowadzenie w ciągu dwóch, trzech lat tych zmian, o które występujemy i postulujemy, Pozwoli na to, że ten zakątek miasta wypięknieje. Tak wypiękniało wiele innych zakątków w naszym mieście. Jest to plan realny do zrealizowania. Nie od razu, nie w ciągu kilkunastu miesięcy, ale w ciągu najbliższych kilku lat z całą pewnością i ja w to głęboko wierzę. I wierzę również w to, że uda nam się w ramach tej inwestycji, którą określamy e, kosztem pięciu milionów złotych, myślę o budowie ulicy Magazynowej, o, o przebudowie ulicy Magazynowej, zbudować drugi parking e, bliżej ulicy Narutowicza, tam gdzie dzisiaj na terenie P K P stają autokary z wycieczkami, z, z tymi turystami, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, by popatrzeć, jak wygląda park uzdrowiskowy. No i spotykają się po wyjściu z autokaru z obrazem daleko odstającym od piękna naszego miasta. W odległości jakichś siedmiuset metrów, sześciuset może od tego miejsca, w którym się znajdujemy, również powinien powstać drugi parking. W sumie mielibyśmy przy ulicy Magazynowej na odcinku nieco ponad kilometra dwa duże parkingi. I od tej strony to jest bardzo ważne również dla nas i dla mieszkańców Inowrocławia i osób nas odwiedzających, aby mieli gdzie pozostawić samochód. Przy tej okazji przypomnę Państwu o takim programie Beat City dwa. W ramach tego programu Beat City dwa, w który wpisany jest również Inowrocław, oprócz Bydgoszczy, Torunia, Włocławka i Grudziądza, marszałek przewidział środki finansowe z Unii Europejskiej w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent wsparcia właśnie na takie zadania, jakie chcemy zrobić. I na ten tunel, i na parking, na rozwiązanie problemów komunikacyjnych w Inowrocławiu pod takim kątem, aby umożliwić szybkie, sprawne przemieszczanie się mieszkańców naszego województwa między Inowrocławiem, Bydgoszczą a Toruniem, Toruniem a Inowrocławiem, Włocławkiem czy Grudziądzem. Są na ten cel pieniążki przygotowane przez marszałka, pracują urzędnicy w Urzędzie Marszałkowskim nad tą koncepcją i pracujemy my. I my też mamy pomysły, my też mamy takie em, propozycje do wpisania się w ten program. Koszt całości realizacji zadań, tak też przy okazji jedynie wspomnę, w ramach tego Beat City to nie tylko ulica Magazynowa, przy której się znajdujemy w tej chwili, ale to również i inne miejsca w Inowrocławiu. Łącznie szacujemy, że nasze inwestycje w ramach tak zwanego Beat City pochłonęłyby aż ponad sto trzydzieści milionów złotych. Mieściłyby się w ramach tej kwoty różne inne zadania. Jakie jeszcze? Pani Aleksandro, proszę bardzo.
Chcielibyśmy stworzyć, poczynając jakby od, od parkingów, które, o których mówił pan prezydent, tutaj zlokalizowanych w pobliżu ulicy Magazynowej, taki system informacji o ilości wolnych miejsc parkingowych i to W pierwszej kolejności oczywiście dotyczyłoby Magazynowej. W następnych latach rozbudowa-, rozbudowywaliśmy, roz, będziemy rozbudowywać, przepraszam, ten system o parkingi zlokalizowane w strefie uzdrowiskowej i, i w dalszej kolejności spróbujemy objąć wszystkie newralgiczne miejsca na terenie miasta, gdzie, gdzie borykamy się z takimi trudnościami. Również w ramach tego projektu chcielibyśmy dokończyć wymianę taboru komunikacji miejskiej na równie ekologiczne albo nawet jeszcze lepsze autobusy. Postęp techniczny idzie do przodu i, i być może, że jeżeli będziemy podejmowali decyzję pod koniec tego roku czy w przyszłym roku, pojawią się jeszcze lepsze możliwości i oferty producentów autobusów. Także mamy nadzieję, że po zakończeniu tego projektu cały tabor komunikacji miejskiej będzie tak bardzo ekologiczny, jak tylko będziemy sobie życzyli. Również chcielibyśmy rozbudować system informacji pasażerskiej, wstawić dodatkowe tablice informujące o przyjeździe autobusów w czasie rzeczywistym. Podobnie jak teraz mamy dziesięć tablic wstawionych, rozbudujemy ten system o kolejne przystanki autobusowe. Także to są takie bardzo ambitne cele. Myślę, że przede wszystkim poprawienie funkcjonowania tutaj w ulicy, w pobliżu dworca kolejowego, tej przestrzeni publicznej, przebudowa placu przed dworcem, dopuszczenie do, na plac przed dworcem przyjazdu autobusów, taksówek i ewentualnie pasażerów, którzy przywożą swoje dzieci, swoje rodziny i odjeżdżają natychmiast, usprawni kiss and ride, tak, oczywiście.
Kiss and ride. Pocałuj i odjedź.
Także w tym systemie plac przed dworcem byłby użytkowany, natomiast miejsce, o którym mówił pan prezydent, czyli parking po drugiej stronie ulicy, połączony tunelem z dworcem, dałby, dałby możliwość mieszkańcom miasta na przyjechanie, pozostawienie samochodu i pojechanie dalej do Bydgoszczy, do Torunia, do miejsca pracy yy, pociągiem. Także myślę, że to są działania również bardzo mocno proekologiczne i y, oczekiwane tutaj przez Unię Europejską, przez Zarząd Województwa, przez mieszkańców miasta.
Tak, proszę Państwa, To, co obiecujemy, to dotrzymujemy. Słów autobusy kupiliśmy, tak obiecywaliśmy, połowa autobusów została wymieniona, pozostała połowa zostanie wymieniona, też gwarantuję w ciągu najbliższych trzech lat. Tak samo i wierzę w to, że te inwestycje zrealizujemy, o jakich mówimy w tej chwili. Na czym polegał natomiast problem i polega dla nas? Z naszej strony to jest takie lekkie kombinowanie, przyznam się. My kombinujemy od kilku miesięcy, prawda, pani naczelnik, jak zdobyć pieniądze z Unii na zadania w Inowrocławiu drogowe w sytuacji, w której Unia nie może dać, marszałek nie może przekazać pieniędzy unijnych na drogi kategorii miejskiej. No wszystkich ulic nie możemy przekwalifikować na wojewódzkie, a marszałek też wszystkich ulic nie chce przejąć, bo też za dużo pieniędzy nie ma. Więc stąd ten pomysł, aby przekwalifikować chociaż jedną taką długą ulicę, która spełnia warunki do tego, żeby była, miała kategorię drogi wojewódzkiej, bo to musi być odpowiednia ilo-, długość, szerokość, przepraszam, jezdni, odpowiednia szerokość chodnika e, i musi się łączyć z drogą krajową.
No i musi się łączyć z drogą krajową, tak?
I dlatego nie, mogło, nie mogła to być ulica Długa na przykład. Mogę Państwu tego zdradzić. Rok temu występowałem o to, że marszałek przejął ulicę Długą. Na takim samej zasadzie mieliśmy ten pomysł. Marszałek odmówił. Odmówił nie dlatego, że nie chciał nam pomóc, ale odmówił dlatego, że nie dochodzi do drogi krajowej. Natomiast tu ta ulica dochodzi do drogi krajowej, do drogi krajowej numer dwadzieścia pięć e, i w przyszłości, jak będzie zmodernizowana, no to oczywiście bardzo dobre jest tu połączenie z tej części miasta przez drogę, przez odcinek ulicy Dworcowej Szosy Bydgoskiej z węzłem potem wjazdowo-zjazdowym, jaki będzie zbudowany w miejscu obwodnicy. Obwodnica będzie dochodziła tu kilka kilometrów stąd, pod Sławęcinkiem. Stąd ten zamysł, popatrzcie Państwo, nasz to taki pewien taki jakby zaczątek ringu wewnętrznego, wewnętrznej opaski takiej drogowej po granicy miasta biegnącej, tu wzdłuż torów, która ma uporządkować ruch z tej części miasta po zbudowaniu już obwodnicy, bo dalej mamy ulicę Metalowców, Rotmistrza Pileckiego, no a potem, a potem mamy i inne pomysły, o których będziemy rozmawiali również niedługo z Państwem.